Na wiadomości z regionu Myślenice i T V zaprasza Jania Construction. Globalna myśl, lokalny inwestor.
Dzień dobry, Ewelina Mielecka-Stankiewicz, zapraszam na najnowsze wydanie Wiadomości z regionu, a oto co między innymi w dzisiejszym wydaniu. Powstała sto trzydzieści lat temu, a pierwszą siedzibę miała w drewnianym spichlerzu. Takich autografów pozazdrościliby najwięksi koneserzy. Nie potrzebują litości, a integracji i zrozumienia. Oraz czy można być sportowcem wielu dyscyplin? Absolwenci szkół średnich w powiecie myślenickim nie próżnują. Maj to dla nich czas pisania egzaminów maturalnych, które są nie tylko podsumowaniem ich dotychczasowej edukacji, ale również i przede wszystkim przepustką na studia. Nie zapomnieli o tym byli już licealiści z pierwszego E L O w Myślenicach, którzy potwierdzają, że do matury są przygotowani.
Uważam, że wczoraj matura była dosyć prosta, przynajmniej w porównaniu do tego, co się spodziewałem. Myślałem, że będzie, będą dużo trudniejsze zadania. Temat mi na rozprawce pasował.
E, Czy stresujesz się przed dzisiejszym egzaminem maturalnym z matematyki?
Nie, dzisiaj już y, spokojnie.
E, Jak przygotowywałaś się?
Znaczy, no rozwiązywałam przede wszystkim e, matury z zeszłego roku, no jakieś zadania z repetytorów i tak dalej. Raczej z przyjaciółmi robiliśmy wszyscy razem, także jest w porządku.
Przystąpiło dwieście dwadzieścia osiem maturzystów. Dzisiaj nie mam jeszcze zgłoszenia, że ktoś się nie zgłosił, bo to dopiero będziemy po dziewiątej wiedzieć, jak, jak już sale zostaną zamknięte.
piątego maja gmina Raciechowice przypieczętowała współpracę z gruzińską gminą Gori. Wzajemna współpraca ma zacieśnić więzi pomiędzy polskim a gruzińskim narodem.
Będzie to współpraca dotycząca wymiany doświadczeń i tego, czego my nauczyliśmy się przez dwadzieścia siedem lat, żeby im pomóc teraz znakomicie wykorzystywać środki, te, które pozyskali w ramach programów przedakcesyjnych Banku Światowego i z innych źródeł. I to jest jak gdyby jedna strona medalu, ale myślę, że nie same pieniądze są tutaj ważne. To będzie również wymiana doświadczeń międzyludzkich. Nasi przedstawiciele, projektanci już byli u nich. Pomagamy im przy budowie wodociągów, kanalizacji. Podpowiadamy, jak można zrobić lepiej, taniej, ale tak, żeby to działało nie na dziś, ale na przyszłość.
Tak, ja mam nadzieję, że nasza współpraca w przyszłości będzie się rozwijało. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do nas. I Państwo muszą zobaczyć na miejscu, jak Gruzyni kochają Polaków i Polska jest bardzo um, tak dobrze widziana w Gruzji.
W tym samym dniu gmina Raciechowice zyskała również drugiego partnera, gminę Niwiska w województwie podkarpackim.
Choć jesteśmy małą rolniczą gminą, dzisiaj już to rolnictwo to należy na, w cudzysłowie na gminie Niwiska nawet napisać, Większość, bo prawie pięćdziesiąt procent to są lasy. Natomiast szukamy pomysłów na rozwój, szukamy pomysłów na wymianę doświadczeń, na współpracę i myślę, że będzie tutaj ta współpraca owocować i kiedyś powiemy sobie, że super, zrealizowaliśmy jakiś projekt, wymieniliśmy doświadczenia, podpatrzyliśmy coś, czy wprowadziliśmy na naszym terenie coś podpattrzonego w gminie Raciechowice, a gmina Raciechowice w gminie Niwiska.
Teraz mówimy gmina kolejna, tam była Dydnia, dzisiaj Niwiska. Troszkę in, w innym miejscu położone, ale gmina bardzo ciekawa, jak już tu było powiedziane, najmniejsza w powiecie, tak jak my, ale bardzo bogata w doświadczenia turystyczne i historyczne. Chciałbym wykorzystać tą turystykę w połączeniu z naszą turystyką, ale przede wszystkim z turystyką jeszcze nie tylko tu ogólnie krajową, z turystyką z Ukrainą. Dydnia i Niwiska leżą w obszarze pomocy transgranicznej i właśnie wspólnie razem z nimi będziemy mogli pisać projekty, aby ich tam ubogacać i pomóc im w realizacji przedsięwzięć.
Spójrzmy na nasze te dwadzieścia siedem lat. Gdyby ktoś do nas nie przyszedł na początku, nie zaprosił, nie pokazał, to nie zrobilibyśmy wszystkiego. Same pieniądze nie dają sukcesu. Sukces przynosi drugi człowiek, który dzieli się swoją wiedzą, umiejętnością, doświadczeniem, nieraz tym przykrym doświadczeniem porażek.
Trzy rodzaje tras o różnym stopniu trudności, w tym pięćdziesięciokilometrowa trasa biegnąca przez szczyty Beskidu Wyspowego o łącznej sumie przewyższeń ponad dwa i pół kilometra. Tak wyglądało wyzwanie dla tegorocznych uczestników dwunastej edycji Dusiołka Górskiego, który wystartował szóstego maja dokładnie o godzinie ósmej rano z Wiśniowej.
Dzisiaj nie jest piątek trzynastego, ale jest to trzynasty Dusiołek. Ja myślę, jak w trochę brzydszej pogodzie zaczynaliśmy te ileś tam lat temu, to, to nie myśleliśmy, że tyle ludzi przyjedzie do Wiśniowej biegać po tych pięknych górach, które widać.
No na razie na trasy wyszło sto sześćdziesiąt osób na trasę klasyczną trzydziestopięciokilometrową, około sześćdziesięciu pięciu na pięćdziesiąt kilometrów na trasę pucharową i trzydzieści dzieciaków ruszy o dziewiątej na trasę dziecięcą. siedem kilometrów będą dzisiaj zdobywać grodzisko.
Uczestnicy najdłuższej trasy mieli do zdobycia takie szczyty jak Ciecień, Ćwilin czy Lubogoszcz.
Widzę, że to był dobry pomysł, bo e, dzięki temu e, uczestnicy rajdu, z których większość e, powtarza udział co, co, co roku, e, mają okazję przemierzyć trasy, których dotąd w ramach Dusiołka nie przemierzali. E, Pogoda dopisuje. Ćwilin słynie z pięknych widoków, no może niekoniecznie dzisiaj, ale mam nadzieję, że sytuacja się poprawi.
No i trasa pięćdziesięciokilometrowa z definicji wymaga tego, żeby tych kilometrów trochę tam dołożyć w stosunku do trasy standardowej.
Dlaczego bierze Pani udział w Dusiołku Górskim?
A, bo lubię tak, po pierwsze biegi z mapą, po drugie właśnie biegi na orientację, a po trzecie góry, więc myślę, że to wszystko tutaj jest razem wzięte.
W tym roku jest najwięcej ludzi. Jak ja przyjeżdżałam, za pierwszym razem było około stu, a to jest, jest ponad dwieście siedemdziesiąt zapisanych. I myślę, że pogoda tutaj tych ludzi w ogóle nie zraża. Czy jest deszcz, czy, czy błoto, czy słońce. Wszyscy przyjeżdżają i się świetnie bawią. To nie chodzi o to tylko, żeby wygrać, ale również się dobrze bawić.
Czy tegoroczny Dusiołek spełnia Twoje wymagania? Czy jest dostatecznie trudny lub jest za łatwy, za trudny?
Jak zwykle jest idealny. Jestem bardzo często, czwarty raz, jak zwykle jest super.
Bardzo się cieszymy, że możemy łączyć zarówno turystykę, rekreację, jak i właśnie pewien rodzaj promocji gminy i, i mogą inni korzystać, nie tylko mieszkańcy z tych naszych dóbr. Także bardzo serdecznie popieram i zachęcam wszystkich do udziału w takiej właśnie imprezie, jak, jak dzisiaj mamy, czyli Dusiołek Górski.
W ubiegłym tygodniu nasi widzowie alarmowali nas o nurtujących ich pytaniach. Prośba dotyczyła poruszenia tematu planów budowy ścieżki rowerowej wzdłuż koryta Bysinki w Myślenicach oraz zbyt rzadkiego odbierania śmieci, co według widzów wiąże się z powstawaniem na posesjach małych wysypisk śmieci. Możliwe jest zwiększenie częstotliwości odbioru śmieci w gminie Myślenice?
Jak najbardziej jest to możliwe. Niestety będzie się to musiało, musiałoby się to wiązać ze wzrostem cen, dlatego że ceny zostały tak skalkulowane, żeby nie obciążało budżetów gospodarstw domowych. Więc zostało tak, tak to skalkulowane i w miarę na tyle, żeby rzeczywiście ten wywóz był tak, tak częsty, jak to było w poprzednim systemie przed wprowadzeniem w życie, w życie ustawy. Natomiast, natomiast rzeczywiście, że są przypadki, ale są bardzo sporadyczne przypadki, że częstotliwość wywozu jest nieadekwatna do, do potrzeb mieszkańców. Tak każde gospodarstwo domowe może zwrócić się do Urzędu Gminy z propozycją o zwiększenie częstotliwości i poniesienia dodatkowych opłat. Z tym, że no jeżeli sprowadzilibyśmy to na teren całej gminy, no myślę, że też byłby bunt ze strony mieszkańców, dlaczego mają płacić więcej, jeżeli na przykład nie mają puste kubły chociażby na śmieci czy puste worki, więc dlatego zdecydowaliśmy, Rada Miejska zdecydowała, że, że częstotliwość wprowadzamy taka, jaka jest, natomiast z możliwością wykupienia dodatkowych usług.
Czy ta częstotliwość dopasowana jest do pór roku?
Tak, tak zdecydowanie, tak mówi o tym ustawa, no mówi też o tym życie, więc, więc w tym momencie jest jakby sezon letni i zimowy. Wiadomo, że tu głównie chodzi o wywóz bio, który jest ustalony, że na terenach, na terenie miasta Myślenice ten sezon letni, powiedzmy, gdzie jest ta częstotliwość zwiększona, jest, jest od kwietnia do października, natomiast na pozostałych częściach gminy czy na sołectwach jest to od kwietnia do września.
Budowa tras rowerowych na terenie całego miasta, między innymi Bysinki, jest aktualna. Gmina opracowała program funkcjonalno-użytkowy, który przewiduje budowę około dziesięciu kilometrów tras po mieście. I jednym z odcinków jest Bysinka, czyli połączenie dolnego z górnym przedmieściem. Nie udało się zrealizować odcinka, przynajmniej na tym etapie, wzdłuż ulicy Średniawskiego, gdzie zabrakło zgód właścicieli lewej strony brzegu Bysinki i nie udało się uzyskać zgody na przekrycie potoku Bysinka. Dlatego rozpoczynamy ten odcinek od ulicy Kniaziewicza do Boiska Orła i będzie to rozwiązane po lewej, prawej stronie potoku z kilkoma kładkami, które będą służyć na komunikację. Dzisiaj projekt jest złożony, wniosek o dofinansowanie do marszałka województwa małopolskiego. Oczekuję na ocenę. Wstępnie mamy pozytywną ocenę Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, także liczymy, że nasz wniosek będzie pozytywnie oceniony. W momencie uzyskania dotacji od marszałka przystąpimy niezwłocznie do ogłoszenia przetargu, który będzie na zasadach zaprojektuj, wybuduj. Trudno dzisiaj przewidzieć, jak szybko nam się uda uporać z tym zadaniem, ponieważ te procedury administracyjne są no, trudne do określenia. Niewątpliwie najbliższe lata, dwa może pozwolą na zrealizowanie tego zadania.
Ochotnicza Straż Pożarna z Dolnego Przedmieścia obchodziła w sobotę szóstego maja sto trzydziestolecie istnienia. Jubileusz zapoczątkowała msza święta, po której nastąpiło złożenie kwiatów pod pomnikiem świętego Floriana na myślenickim rynku. Przemarszem pod strażnicę O S P rozpoczęły się dalsze uroczystości, podczas których nie zabrakło wręczenia odznaczeń zasłużonym druhom. Jednostka założona w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku działała jako Dolnowiejska Straż, a jej pierwsza siedziba znajdowała się w drewnianym spichlerzu.
sto trzydzieści lat to nie tylko zmagania jednostki z budową obiektów, w których mogło się rozwijać życie kulturalne i zapewniać odpowiednie wyszkolenie jednostki. Nasza jednostka zawsze wyróżniała się w ćwiczeniach i akcjach bojowych i zawodach pożarniczych sprawnością, zaangażowaniem i znajomością pożarniczego fachu. Doceniając ten fakt oraz posiadanie odpowiedniej bazy i wyposażenia bojowego, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku jednostka jako jedna pierwsza praktycznie w powiecie została włączona do Krajowego Systemu Ratownictwa Gaśniczego. W uznaniu zasług dla rozwoju pożarnictwa jednostka otrzymała najwyższe odznaczenia strażackie, złoty medal Związku i medal Chomiczy. Serdecznie dziękuję rodzicom, którzy wychowali swoich synów i córki i wnuki na wzorowych strażaków. I na zakończenie dziękuję druhom strażakom za ich bezinteresowny wkład w wypełnianiu statutowych zadań przez naszą jednostkę.
Ich zaangażowanie, a żonom strażaków za cierpliwość. Dziękuję.
Mówią o nich, że są prawdziwymi bohaterami i dzielnie znoszą to, co przynosi im los. Osoby z niepełnosprawnością intelektualną we wtorek dziewiątego maja świętowały na myślenickim rynku swój dzień.
Na tej, na tej imprezie, na tym dniu święta naszego pokazujemy te osoby niepełnosprawne, że one są, że one potrzebują może nie tyle pomocy, co zrozumienia, wsparcia i, i ich też nie możemy zostawić. Ludzie powinni, społeczeństwo powinno wiedzieć, że one istnieją, że są. Dlatego dzisiaj zrobiliśmy pierwszy raz od czternastu lat, jak istnieje nasze stowarzyszenie, zorganizowaliśmy to z tak wielkim rozmachem. Świętują z nami wszyscy co nasi przyjaciele, warsztaty terapii zajęciowej, ośrodek szkolno-wychowawczy, samorządowcy, szkoły podstawowe, no całe Myślenice, cały powiat myślenicki, myślę, jest tutaj, ciężko było wymienić wszystkich, bo zaproszenia poszły wszędzie i widzę, że to odzew jest bardzo duży.
Padający podczas wydarzenia śnieg był tylko znakiem, że pomimo różnorodnych trudności oni zawsze dają radę. Dzień Godności był również dowodem na integrację osób zdrowych z osobami niepełnosprawnymi. Przyjechała Pani dzisiaj na myślenicki rynek z całą rodziną. Tak. Dlaczego Pani zdaniem warto organizować takie wydarzenia?
To jest wspaniała inicjatywa, bo y, otwiera zarówno y, środowisko związane z y, osobami niepełnosprawnymi intelektualnie lub in, i, i, niepełnosprawnymi w jakikolwiek sposób i tych, powiedzmy sobie tak, normalnych, zdrowych ludzi. Jedni wychodzimy naprzeciw drugim, dlatego warto takie dni organizować. Jesteśmy gorąco za. Stąd nasza obecność. Mamy syna, mamy syna niepełnosprawnego, który jest podopiecznym O R E W-u w Myślenicach.
Dla nich najważniejsze w ogóle nie tyle co w imprezie, no jest uczestniczenie w życiu społecznym, jest to, że oni mogą wyjść, że oni mogą się pokazać, że, że oni nie są zamykani w domach, bo dawniej od czternastu lat temu nie było takiego wsparcia, było, małe wsparcie było, myśmy dopiero gdzieś zaczęli tą drogę tutaj w Myślenicach, że, że to działa, że prowadzimy ośrodek rehabilitacyjno-edukacyjno-wychowawczy, środowiskowy dom samopomocy, zespół wczesnego wspomagania. Tak jak powiedziałem, ponad dwieście osób obejmujemy swoją pomocą.
Czy można więc powiedzieć, że społeczeństwo otworzyło się na osoby niepełnosprawne z niepełnosprawnością intelektualną?
Tak, można tak powiedzieć. Naprawdę jest, jest duże, duże, duże wsparcie, duże zainteresowanie i pomoc, ale jeszcze nam naprawdę brakuje. No.
Wisława Szymborska, Karol Wojtyła, Jan Parandowski czy ojciec Leon Knabit to tylko jedni z wielu, których autografy można od wtorku dziewiątego maja oglądać w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Myślenicach w ramach wystawy ze zbiorów prywatnych myśleniczanina Józefa Stanisława Błachuta. Kolekcjoner zbiera podpisy od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, ale dopiero teraz po raz pierwszy pokazał je szerokiej publiczności.
Wszystko zaczęło się od listu kardynała Wojtyły, prywatnego listu z siedemdziesiątego piątego roku. Przetrzymywałem go jak bardzo ważny dokument, boż to nasz kardynał, a później Ojciec Święty. Teraz trzymam go jako relikwię. Kontynuuję tą pasję, szukając ludzi innych niż piosenkarze, sportowcy. Takich ludzi, którzy zostawiają po sobie ślady trwałe, które obrazują yy, czasokres, kiedy oni żyli. Dokumentowali to w formie książek i swoich zapisków. To dla mnie bardzo cenne.
Ale nie szuka pan tylko osób, które są na świeczniku w całej Polsce, ale również docenia pan osoby, które tutaj działają na terenie powiatu myślenickiego.
Tak. Stąd też są właśnie trzy osoby. To jest jeden z powiatu krakowskiego, Zdzisiu Słonina, ale piękne dwie postacie. Nasz Emil Biela, mój nauczyciel z języka polskiego i jak mogę, to panie Emilu z całego serca pozdrawiam. No i kolejny to jest nasza kochana Dorotka Ruśkowska, która swoją pracą, swoim zaangażowaniem robi góry, przenosi. Po prostu przenosi góry dla dobra ludzi niepełnosprawnych. To, że mogłem to przedstawić, pokazać na świat, na świat, na światło dzienne, to jest niesamowite dla mnie. To kilkadziesiąt lat zalegało moje miejsca archiwalne, miejsca, w których archiwa myślenickie gromadzę w swoim domu.
Ubiegłotygodniowy sobotni wieczór upłynął pod znakiem hałasu i z pewnością został zapamiętany przez sympatyków ciężkich brzmień. W pubie pod parasolkami odbył się rockowo-metalowy koncert, na którym swój repertuar przedstawiły zespoły Spectrum, Hell Haven i Dolina Cieni. Niewątpliwie niedziela siódmego maja w Dobczycach stała pod znakiem aktywności fizycznej. Na miejscowym Orliku odbył się Festiwal Sportu. Wydarzenie, w którym biorąc udział można było zostać multiolimpijczykiem.
Na Dobczyckim Orliku dzisiaj zagościć są cztery dyscypliny sportowe. W ramach Kalejdoskopu Partnerstwa zsieciowało się czte-, pięć organizacji, jedną jest właśnie I T V, natomiast cztery sportowe. Zorganizowaliśmy festiwal sportu, na którym będzie można spróbować piłki nożnej, zatańczyć z Intoxem, pobiegać z rozbieganymi Dobczycami i pograć w tenisa z Dobczyckim Klubem Tenisowym Topspin.
Powiedz mi, w czym brałaś dzisiaj udział?
W piłce nożnej, w siatkówce i w tańczeniu, i w biegach.
I co było najlepsze?
Tańczenie.
Tańczenie, jednak twoja dyscyplina sportu. A jakbyś miała na jeden dzień rzucić intoks, to gdzie byś poszła? Do jakiej dyscypliny?
Do siatkówki.
Do siatkówki. I w tej siatkówce szło ci najlepiej?
Tak.
I tak oto biegacze grali w tenisa, tenisistki tańczyły z pomponami, piłkarze biegali, a siatkarki grały w nogę. Kombinacje były dowolne i nawet nam udało się z kimś zamienić.
Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj przed Państwem zespół Intox. Iwona. Angelika. I Jaśka. Dzisiaj postanowiły, postanowiłyśmy się zamienić z Myślenice I T V i zobaczyć, jak nasza koleżanka poradzi sobie z tańcem z pomponami. Uśmiech jest to podstawa.
Ponieważ w ostatnim czasie pogoda nie rozpieszczała, to aby słońce zagościło u nas na dobre, prezentujemy piękne tulipany rosnące na osiedlu Tysiąclecia w Myślenicach. Zdjęcie kwiatów nadesłane przez naszego widza. Dziękujemy. W tym tygodniu w weekend polecamy Państwu odpocząć od wydarzeń artystycznych i spędzić ten czas z rodziną i znajomymi, aby zregenerować siły na piątek dziewiętnastego i sobotę dwudziestego maja. Właśnie wtedy w Dobczycach odbędą się finały Małopolskiego Festiwalu Form Muzycznych i Tanecznych Talenty Małopolski. W piątek dziewiętnastego zapraszamy również do Muzeum Niepodległości w Myślenicach, gdzie o godzinie osiemnastej rozpocznie się Noc Muzeów. Tematem przewodnim będzie przeszłość i teraźniejszość Domu Greckiego. Dzień później polecamy odwiedzić Myślenicki Ośrodek Kultury i Sportu, gdzie o godzinie osiemnastej rozpocznie się Myślenicka Noc Muzeów i Galerii. Serdecznie zapraszamy. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.